Ja wejdę, nie, ja wejdę, nie.
No dawaj, dawaj!
Ja wejdę, pomogę. Włazimy, no. I opa, nóżka jedna, jedna nóżka na dół. Tam, tam.
Dawid, Dawid, po straż pożarną dzwoń!
Włazimy. No chodź, no dawaj, no co się... Boże, da.
Zaczekaj ją!
Ludzie aż okna w samochodach pootwierali.
No zejdź!
Nóżka do góry? No złaź.
Pa, patrzy się pani tam!
Dwa.
Patrz!
Daj.
To dawaj na dół!
Krasek, Krasek, ja normalnie dzisiaj na Facebooka to wrzucam.
To dawaj na dół!
Kurwa, zaraz.
Jako popis tego, jako popis y, ten.
Julia, zejdź, ja se zejdę, zejdź stąd!
Popis dziecięcy. Nie, albo szałowy dzień dziecka. Zejdzie ona w końcu, się zaraz. Dawid, idziemy do domu?
Ciocia!
No dawaj na dół!
No spadaj, Dawid!
No to
Ciocia, pa! Jak ja... Dawid, wyjdź mi stąd!
Magda, może ten Bartek z Piotrkiem po drabinę pójdzie.
I tędy ciocia zejdzie.
Nie no, my idziemy chyba sobie już, nie?
No tak!
Idziemy do domu?
Tak! Ja se zejdę, nie bój się o to! Aj! Dawid, nie! Ja muszę wejść do kratki! Dawid, wy... no spadaj, stary!
Pokaż, pokaż, jak ty, daj chwilę, daj chwilę.
Dzień dobry! No weź!
No.
Debile!
Oto! Już no! No chodź!
No pewno, bo ja pierdolnę!
Marek, kurwa, tak nie
Ciocia, szybko! No weź, kurwa, pojebany jesteś!
Nogę przyklaj!
Ja się przełożę! Wyjdź mi stąd!
Kasia, ci tam chodzisz? Czekaj, nogę, już!
No wejdź mi stąd! Ja se przejdę! O kurwa.
Kurwa, to jest dwa metry od ziemi.
Debile! Se zejdę, ale no Dawid, ja se zejdę! No, dobra, ja se zejdę, ale nie trząś się! Zazdrościsz?
Nie, zaraz wejdę do ciebie, mogę?
Paweł, we, bo ci się w łeb!
Nie krzycz na dziecko w dzień dziecka.
Zamknij się.
Ja wiem, że dzisiaj dzień dziecka chcesz zaszaleć, no ale ciotka, no.
Pierdol się, ja chciałam przejść na drugą stronę!
No to na co ty czekasz?
No to zejdź, odwróć się!
Co?
No że chciałam przejść do
Skoczyłaś.
No to niech się odwróci on!
Przecież nie będzie na twoim majtku patrz.
Pierdol się. No niech oni nie trząsą te, bo wtedy ja nie zejdę.
Dobra, nie trząście, nie trząście chwilę.
Stop!
Chodź, szybko, szybko! Już!
Ba, ta, ta, już, no Paweł! Może no powiedz mu coś.
Nie trząście na razie.
Stop, stop! A ty weź to od tyłu już.
Dobra, Dawid, no zamknij oczy na chwilę. Tylko telefon szybko. Później na telefonie sobie popatrz.
No nie ma trzęsienia tym gównem.
No.
Weźcie.
No.
Pierdolcie się.
Nie wolno przeklinać!
No, o może no powiedz mu coś.
No złaź stamtąd do cholery, pani. Będę się posiedzieć.
Nie!
Mogę się...
Dobra, ja już idę! No ale odejdźcie!
No to złaź.
No wejdźcie, wyjdźcie!
Idę z tobą posiedzieć trochę.
Nie no!
A, ty cholero jedna.
Ja se...
Będziemy razem teraz siedzieli. No? O, będzie, będzie działo, będzie zabawa.
Bartek, ale tak na tym.
Będzie się działo.
A, no weź, no teraz spadnę!
Chodzimy?
No weź, ja się zejdę!
No to złaź.
No to niech on zejdzie!
Ja tak? A, a co ty tam masz?
Krasek!
No weź!
No co ty tam weźmie co?
Już się gapią!
Kto się gapi?
Ci co jają?
I co teraz? No to rączki podnieść teraz? No tak, no. Rączki teraz możemy podnieść Zośka.
No weź, dobra, zejdź, puśćcie mnie!
A co? Weź ty! Tak?
No nie ma czego się, ja powiedziałam coś! No Julia!
Ja ty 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 ty.
No weźcie!
A ty ty.
Dzień dziecka
Bartek!
Chodzimy?
trzeba się zabawić!
Bartek! Jadę jutro, jadę jutro w trybie pilnym, natychmiastowym w odwiedziny do y, twojej mamy.
No już kurwa, jutro mnie w domu nie ma!
No to, żeśmy tu się...
Julia, przestań z Pawłem! Wtedy powiem...
To schodzimy, dawaj! No już nie przesadzaj.
Pokażę... Bartek, pokażę twojej mamie, jaki ty niegrzeczny jesteś.
Wtedy powiem, ja sama sobie zejdę!
Włazimy, chodź.
Ja se zejdę sama!
Złaź, złaź Zośka. Zośka, złaź.
Ja se zejdę!
No przerzucaj nogę!
Ja se powiedziałam, zejdę sama!
A ty, ty.
No weź mnie puść!
A ty, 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 ty.
Ja nie wiem! Ej, tata!
Kurwa, cała mokra jest!
Tata!
O, co ty tam wróciłeś?
Ale to gdzie jesteś mokra?
A czemu pały jadą?
Tata!
To, władza po ciebie jedzie. Chciałem ciebie.
No weź, puść mnie, sama se zejdę, powiedziałam coś!
No to złaź, szybko, już, raz.
No ja! No ja! Mama policja jechała!
Noga na dół, o! Jest odwaga, jest, jest blisko. Będzie dobrze i mamy ją. Została uratowana.
Ura, uratowana!
Po wielkich trudach została uratowana.
A czekaj, niech ona się puści jeszcze.
Dupę sobie nagryzę.
Yeah!
Daj, stary.
Tak się męczyłem.
No i co, możemy już zakończyć ten film?
Ja, ja ci strasznie dalej.
Dokumentalny?
Chodź, moja droga, uratuję cię jak najbardziej.
I teraz karetkę słyszałam.
Uratowana, niech żyje, żyje nam!
Jest, hurra!